Hejka, mam lekcję. A dzisiaj o moim dniu decyduje Zylcia. I już zdecydowała, czy mam wstać, czy nie wstać. Ja teraz jej wysłałam, w co mam się ubrać. Mam takie dresy, one są z Decathlonu, nie wiem, skąd jest ta bluzka, chyba z szachownicy. Dalej te leginsy są z Decathlonu, a ta bluzka jest z H&M-u. I muszę wybrać, czy tą, czy tą. Ja bym wolała tą, ale ja już nic jej nie podpowiadam, tylko tutaj będą wam się gdzieś wyświetlać screen tych wiadomości. A ja czekam. Ja więc Zylcia wybrała to, więc ubieram się w taki sweter i takie leginsy. Także okej, a więc się ubrałam i mam ten sweterek i leginsy. I teraz ja się spytam, czy mam najpierw zjeść śniadanko, czy ogarnąć włosy, twarz i zęby. Także tak. Pytałam jej się i tak to wygląda, jak jej się spytałam. Teraz czekam na odpowiedź. I co? Czekam na odpowiedź. Sprawdzam, więc sobie powtórzę trochę z historii i czekam na odpowiedź od Oli. Okej, a więc dziś wybrała, że ma się ogarnąć teraz. Tutaj będzie screena, teraz się jej spytam, czy użyć aloesu, czy pianki. Wybrała, że aloesu. I teraz się spytałam, czy umyć zęby po, czy przed. I powiedziała, że po. I spytałam jej się, jakiego Carmexa użyć i teraz czekam na odpowiedź. Ja wybrała wiśniowego i się spytała, czy mam użyć limonkowego, czy wiśniowego i wybrała wiśniowy. Tutaj też macie screena i się idę ogarnąć, tylko mój tato musi wyjść z łazienki. W ogóle dziękuję Ci, Zylcia, że się zgodziłaś na właśnie nagrywanie tego odcinka. I kilka osób jeszcze będzie tutaj w tych odcinkach, nieważne. Także ona wybrała ten, jakby ja za często nie używam. Raz na tydzień używam pielęgnacji. Ale dzisiaj miał być taki wypasiony dzień, więc wypasiony. I Carmex używam na co dzień. A dzisiaj będę używać tylko tego wiśniowego. W sumie jest mój ulubiony, więc fajnie. A teraz czekam na odpowiedź, czy rozpuszczone, czy spięte. I już mi właśnie wyszło powiadomienie, że rozpuszczone, także tutaj macie screena. Rozpuszczone włosy. Tego nie widzicie w tym screenie, jak coś tu mam związane włosy, bo zaraz idę się ogarnąć. Będę miała rozpuszczone spokojnie, ale tu wam wyświetlam screena, jak spytałam jej się, której mgiełki mam użyć. Niestety wysłałam jej filmy, więc nie widzicie, że to jest totalnie to, ale musicie mi uwierzyć. Zylcia, wiesz o tym. I zadam jej pytanie, których mgiełek użyć. Taką mam Taką mam oraz taką, to jest taka właśnie kwiatowa. Ta jest mangowa, a to jest pineapple, czyli ananasowa i widzę odpowiedź od Zylci, także zaraz wam ją podam. Ogólnie to Zylcia wybrała moją jedną z ulubionych, w sumie moją pierwszą mgiełkę, ale jedną z ulubionych mgiełek jest to mangowa. Wymyśliłam też tak, że jedna decyzja i Zylcia nie będzie jej wybierać, tylko po prostu sobie wybierze to, co ona wymyśli, co mam zrobić. Ja jej nie podam, żeby wybrała, tylko ona sama to wymyśli, także teraz ja się to spytam i zobaczymy, co ona wymyśli. Nie zrobię jej teraz, tylko po południu. No, trochę się boję, ale jednocześnie jestem ciekawa, także ja się pytam i ja wam podam odpowiedź jak zwykle. Jestem w łazience i teraz umyję sobie po prostu twarz wodą i tym żelem, choć ja raz na tydzień robię taką pielęgnację, ale dobra, Zylcia wybrała, więc. Okej, więc tak jak Zylcia powiedziała, popsikam się tą mgiełką, czyli tą właśnie Juicy Mango. I przed chwilą użyłam też tego Carmexa. Także tak. Więc gotowe, a teraz zadam Zylci kilka pytań kolejnych i zobaczymy, jak odpowie, bo to jest dosyć przeważające. A więc zapytałam się, czy mam wypić wodę, czy herbatę i czy mam teraz zmontować ten film, znaczy kawałek tego filmu, czy zrobić miniaturkę na dzisiejszy film, który dzisiaj wleci na kanał, bo to jest dosyć decydujące, co będę robić, bo właśnie decyduję, co mam robić, więc teraz czekam na odpowiedzi Zylci i zobaczymy. Czekam na odpowiedź Zylci, ale patrzcie, jaka piękna dzisiaj jest pogoda. Także w lutym jest naprawdę ślicznie. <coughs> Przepraszam, ale przez słońce psikam. No, jest pięknie. Zrobić herbatę, tutaj wam się wyświetli, i że mam zrobić miniaturkę na ten film, który dzisiaj wleci, albo ten, który nagrywam. Nie wiem, jeszcze się dokładniej spytam, także teraz idę zrobić herbatę, bo zaraz w sumie też mam śniadanko.
Jak Ola zadecydowała, mam herbatkę. Jest ona z miodem, jest pyszna, tata mi ją zrobił. Także piję herbatę, tak to bym piła wodę. Ale jak Ola tak zadecydowała, to tak piję sobie herbatę i tam mam jeszcze śniadanko. Na razie nic się nie pytam Zylci, bo nic nie robię, tylko uczę się. Powtarzam sobie przed sprawdzianem właśnie za 20 minut mam sprawdzian z historii i później będziemy się pytać, bo mam dosyć dużo. Zobaczymy, co będę robić. Także ja teraz sobie będę powtarzać przed sprawdzianem i widzimy się później. Jestem mega długo się uczyłam i teraz pytam się Zylci, co mam zrobić, czy się zrobić zadania domowe i ogólnie pouczyć, bo tu mam sprawdzian z Polaka, czy iść na dwór, na wrotki, na deskę, ogólnie pobawić się z moim kotkiem. Także czekam na odpowiedź od Zylci. Jak widać po screenie, to jest najpierw mam właśnie ogarnąć lekcje i pouczyć się, później wyjść na dwór. I Zylcia wymyśliła mi, że mam pomalować paznokcie. I po pierwsze mi zawsze jak maluję, to jest jakieś rzadko, maluje mi mama, a ja sama nie potrafię. Także pytałam się Zylci, czy mam ogarnąć pokój, powiedziała, że tak. Także teraz będę ogarniać pokój, bo w sumie zawsze po lekcjach, więc jakbym nie miała ogarnąć, to by było trochę dziwnie. Także sobie ogarnę pokój, zacznę się uczyć i pójdę na dwór. Zobaczymy, co później. Zacznę ogarniać i później biorę się do nauki. Ogarnęłam pokój, jeszcze tylko podkurzam i wytrę kurze, ale zrobiło mi się gorąco w tym swetrze. Więc pytam się teraz Zylci, którą t-shirtkę wybrać. T-shirtkę, no, bo jest mi strasznie gorąco, także teraz się jej spytam. Tu macie screena już i zobaczymy, którą wybierze. Wybrałam taką, jest rozmiar 140. No, ma tu takie kwiatuszki, pink petals, nie wiem. Ma na końcu takie wiązanie, a tu mam taką zwykłą z Ariany Grande, ona jest z H&M-u, rozmiar 140. I teraz Zylcia wybierze pomiędzy tymi, tu wam się wyświetli, którą ona wybrała. Teraz czekam, a później będę odkurzać pokój, wytrzę kurę, Boże, wytrę, Boże. Fuh. Wytrzę kurze i następnie, Jezu, jak ja wyglądam. Wytrzę kurze, a następnie wezmę się za naukę. Po nauce zrobimy sobie paznokcie. Tak. Zrobię sobie paznokcie i nie potrafię, będę musiała jeszcze sobie zrobić te, co mama mi zrobiła, ale są już zdarte, ale ja robię paznokcie raz na ruski rok, kurde.
Taką kosmetyczkę, ona leży tam zawsze. Jak oglądaliście organizację toaletki, to wiecie. Muszę to odtworzyć, Jezu. Ogólnie mam tak, tutaj to się prezentuje. Mam tu jeszcze Carmexa nawet takiego, ale dobra, nieważne. Jakiś taki neonowy, taki różowy, taki zielony, zwykły jakoś taki przezroczysty i taki. Jeszcze mam jeden, ale po niego muszę pójść, bo mi mama zabrała. Już wzięłam od mamy, bo mama mi zabrała jeden taki porządny chyba. To mam z Biedry. Z Beauty chyba. Tak to się nazywa. To jest kolor, nie wiem jaki. Nie znam się na kolorach. O, Insta Perfect Nails. Nie wiem. Ten wzięłam od mamy. Te mama mi kupiła w wakacje 2020. Albo 2020, 2019, nie pamiętam. A ten mama kupiła, a ten sobie sama. Nie potrafię malować paznokci, nie wiem. Nie znam się na kolorach. No niczym, po prostu ja tak mam, także dziękuję. Ja się zdecydowała Ariana, także ubieram się w tą bluzkę, a tą odkładam do szafy. Związałam sobie włosy, myślę, że Ola się nie obrazi, ale jest mi wygodniej po prostu, bo będę teraz odkurzać i się uczyć. Jednak wygodniej jest niż w takich rozpuszczonych, a lepiej sobie teraz zwiążę i działam. Po odkurzaniu jestem taka zmęczona, w pokoju jest tak gorąco, bo przez to, że mam światło mi wpada do pokoju, ponieważ słońce mam tak na okno. To jest mega gorąco, teraz tylko powycieram kurze i do nauki. Chętnie bym już wyszła na dwór, ale tak zdecydowała Ola, więc teraz się pouczę. Po nauce zrobimy śliczne paznokcie i zbytki. Ci, co ładnie malują, mnie zabiją, okej? Ola, nie zabijaj mnie, proszę, bo wiem, że ty pięknie malujesz, ale nie, bo nie. Ej, niby coś tam się pouczyłam, ale zrobiłam tylko jedno zadanie z Anglika, także przepraszam, jeżeli to jest za mało, ale ja się zliczyłam, że wieczorem, także przepraszam, Ola, jeżeli... Ale zrobiłam tylko jedno zadanie, a teraz <laughs> będę malować paznokcie, to jest jakiś hit. Ja już mówię, że nie potrafię w ogóle. Dobra. To jest challenge od Oli, od Zylci. Także teraz sobie zmyję. Ogólnie nie mam wacików, więc zmyję chusteczkami, why not?
Ja nawet wacików nie mam, czy mam, ale nie chcę mi się iść. Trzeba kupić nowy. Jezu, ale tu wali tym. Ej, Ola już brała ten, więc... Nie, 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 nie. Już musiałam... Co? Chwila! Okej, mam pierwszą rękę, to jest jakaś istna masakra, ale... Co to jest? To do mnie Marcelina i pójdziemy zaraz na siatkę. Robiliśmy live'a.
Ej, jutro będzie najlepszy dzień.
Jutro będzie super dzień, ale miało być ciepło, a będzie lać, także ja...
Znaczy, miejmy nadzieję, że nie będzie lać.
No, ogólnie to ja...
Bo jak zimno, to jeszcze założysz kurtkę i nie.
Dobra, ja związuję włosy i idziemy na siatkówkę. Mam nadzieję, znaczy Zylcia powiedziała, że mam mieć rozpuszczone, ale dobra, nieważne. Mam spięte i my idziemy, także widzimy się później. Sorry za mój wygląd, jakieś 2 godziny temu wróciłam z siatkówki, jest 18:45. Właśnie wstawiłam filmik na YouTube. Byłam po siatkówce, jadłam obiad i poszłam na dwór i pobawiłam się z kotkiem, biegałam z nim i mam dzisiaj już zaliczone taką aktywność fizyczną. Miałam się dzisiaj rozciągnąć, ale już tak pobiegałam, to tak nie muszę. I teraz spytam się Oli, co mam zrobić, czy się pouczyć, czy jeszcze się porozciągać. Pytałam się Zylci, czy mam najpierw poćwiczyć, czy się pouczyć i wybrała, że poćwiczyć, więc teraz się porozciągam.
Pytałam się Oli, którego szamponu użyć, czy tego z Garniera, czy tego naturalnego z pokrzywy. I ten z Garniera jest taki z oleju, taki olejowy, a ten właśnie naturalny z pokrzywy. I się spytam, który właśnie szampon wybrać. Spytałam się też Oli, czy mam się kąpać w prysznicu, czy w wannie. Ola wybrała, że mam umyć włosy szamponem właśnie tym naturalnym i wybrała, że mam też się wykąpać w wannie, także jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Się z Wami żegnam i cześć.